Anioły są dziś tutaj z wyjątkową wiadomością dla Ciebie, dotykając Twojego serca, które pragnie miłości i zrozumienia w Twoich relacjach. Jeśli przechodzisz przez trudny okres miłosny, podobnie jak ta osoba, która zawsze myśli o Tobie i oczekujesz pilnego zwrotu, zanim wszystko na zawsze się straci i nie będziesz mieć okazji do wyjaśnienia się i wzmocnienia swojego związku. Ta wiadomość jest dla Ciebie. Pozwól, by słowa aniołów dotknęły Twojej duszy, przynosząc jasność i pokój Twojemu sercu. To zaproszenie do odkrywania tajemnic miłości pod boską opieką. Przyjmij tę emocjonalną i duchową podróż i zobacz, jak anioły mogą przekształcić Twój związek i życie miłosne. Pamiętaj, że anioły zawsze są z nami, kierując naszymi krokami na drodze prawdziwej i głębokiej miłości. Zaufaj ich mądrości i otwórz swoje serce na cuda, jakie miłość może przynieść. Czy znasz to uczucie ściskającego serce, ten ból, który wydaje się nie mieć końca? O tym anioły chcą dziś z Tobą rozmawiać. Widzą każdą łzę, każdy moment desperacji, który miłość w swoich wzlotach i upadkach przynosi do Twojego życia. Ale więcej niż to, są tu, by pomóc w uzdrowieniu tych ran. Anioły rozumieją ból niespełnionej miłości, końca związku czy rozczarowania, które pozostawiło ślady. Wiedzą, że czasem miłość przynosi więcej łez niż uśmiechów. Ale również wiedzą, że każde doświadczenie, jak trudne by nie było, ma coś cennego do nauczenia. W tym właśnie momencie anioły chcą Cię otulić spokojem i pocieszeniem. Przynoszą wiadomość nadziei i uzdrowienia, przypominając, że każda rozczarowująca miłość to także okazja do wzrostu, nauki i umacniania się. Dzięki mądrości anielskiej możesz zacząć dostrzegać światło na końcu tunelu. To zaproszenie, aby pozwolić aniołom prowadzić Twoje serce w tej podróży uzdrowienia. Są tu, by pokazać, że mimo wszelkich cierpień miłość nadal może być źródłem radości i spełnienia. Otwórz swoje serce na tę wiadomość miłości i uzdrowienia i pozwól, by anioły pomogły Ci odnaleźć drogę do szczęścia. Kiedy życie miłosne staje się burzą emocji, łatwo jest się zgubić, jakby każda myśl i uczucie przechodziły na niekończącą się kolejkę górską. Ta osoba w szczególności przeżywa te doświadczenia, które czasem mogą być przytłaczające, bez względu na to, jak przytłaczające są. Ale rozumie również, że ważne jest pamiętanie i wyraźne zaznaczenie, że nie jesteś winny tych nieszczęśliwych chwil, które przeżywa, i rozumie, że swoimi działaniami niestety doprowadził cię do tej niewygodnej sytuacji. Anioły chcą również podkreślić, że nadszedł czas, aby uwolnić się od tej ciężkości w sercu. Rozumieją, jak trudne może być pozbycie się tych emocjonalnych łańcuchów, ale wiedzą także, że masz siłę, aby to zrobić. Wina nie jest twoją towarzyszką, zasługujesz na uwolnienie się od niej. Twoi aniołowie zachęcają cię do spojrzenia w siebie i uznanie, że robiłeś to, co w twojej mocy.
Anioły zawsze będą tutaj, by pomóc Ci w przebaczeniu sobie i ruszeniu naprzód z większą lekkością i pokojem w sercu. Przypominają, że każde doświadczenie życiowe, nawet te najtrudniejsze, to okazje do nauki i wzrostu. Zrozumienie i akceptacja, że nie spowodowałeś tych wyzwań, to pierwszy krok w procesie uzdrowienia. Pozwól, by anioły prowadziły Cię w tej podróży samopoczucia i uzdrowienia. Otwórz swoje serce na tę rzeczywistość miłości i zrozumienia i zobacz, jak życie zaczyna się pozytywnie zmieniać, gdy zrozumiesz tę chwilę. Masz to uczucie, że wszystko szło dobrze, że znalazłeś prawdziwą i wzajemną miłość? Budowałeś swoje marzenia wokół tej osoby, a niespodziewanie zawiodła cię, wywołując frustrację i uczucie opuszczenia, zwłaszcza że wierzyłeś, że jesteś w równym i silnym partnerstwie. Ale nagle wszystko się zmieniło. Ziemia wydała się nagle znikać spod twoich stóp, twój ciało wydawało się osłabione, a ty myślałeś, że twój świat się skończył i znalazłeś się zagubiony, próbując zrozumieć, co poszło nie tak i pytając siebie, gdzie popełniłem błąd. Wątpię, żeby to pytanie nie przyszło ci do głowy, wbijając się jak sztylet i jeszcze bardziej rozrywając już bolesne serce, prawda? To niespodziewane załamanie w twoim związku może zdezorientować i wypełnić pytaniami każdego. Dlaczego to się stało? Dlaczego ta osoba, którą tak bardzo kochałem, sprawiła mi tyle bólu? To pytania, które rozbrzmiewają w umyśle tych, którzy przechodzą przez taką sytuację. Anioły chcą, abyś wiedział, że te chwile załamania, choć bolesne, są również momentami głębokiego nauki i wzrostu. Rozumieją, jak to może być mylące i dezorientujące, ale widzą także potencjał przemiany, jaki te doświadczenia niosą. W tej chwili bólu anioły są obok ciebie, oferując pocieszenie i zrozumienie. Zachęcają cię, abyś patrzył na tę sytuację nie tylko jako na koniec, ale jako na szansę na nowy początek. Początek, w którym możesz dowiedzieć się więcej o sobie, o tym, co naprawdę cenisz w związku i jak możesz się wzmocnić dzięki tej przejściowej chwili. Zrozumienie, że niektóre rzeczy w życiu są poza naszą kontrolą, włączając w to działania innych ludzi, to ważny krok w procesie uzdrowienia. Ból spowodowany przez tę osobę nie definiuje twojej przyszłości. Anioły są tutaj, aby pomóc w uzdrowieniu twojego serca i prowadzić cię ku większemu samopoznaniu i prawdziwemu szczęściu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie czasem nagle się oddalają, nawet gdy wszystko wydaje się być w porządku? Często zachowanie kogoś nie jest tylko reakcją na to, co dzieje się teraz, ale także projekcją przeszłych bólów. Możliwe, że ta osoba, która się od ciebie oddaliła, niosła ciężkie emocjonalne bagaże z przeszłych doświadczeń. Te bóle i traumy mogą być tak intensywne, że nawet niechcący wpływają na sposób, w jaki nawiązują relacje z innymi, włącznie z tobą.
Zrozumienie tego nie usprawiedliwia jej działań, ale może przynieść nową perspektywę na sytuację. Anioły chcą, abyś wiedział, że każdy z nas ma swoją własną drogę uzdrowienia. Czasami ludzie się oddalają nie dlatego, że się nie troszczą, ale dlatego, że walczą ze swoimi własnymi wewnętrznymi walkami. To zrozumienie może być ważnym krokiem na twojej własnej drodze uzdrowienia. W tym procesie istotne jest dbanie o swoje serce. Pozwól sobie na odczuwanie smutku i zamieszania, ale także otwórz się na uzdrowienie i osobisty rozwój. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam na tej drodze. Anioły mogą być twoim kompasem prowadzącym cię ku przyszłości pełnej zrozumienia, pokoju i miłości. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie mają dar stawania się niezapomnianymi w naszym życiu? Ty, ze swoją stabilnością, dojrzałością i empatią, głęboko odcisnąłeś się w życiu kogoś. Twoja obecność była jak bezpieczna przystań pośród morza powierzchownych relacji. Ta osoba, która przeszła przez twoje życie, rozumie, jak wyjątkowy i specjalny byłeś dla niej. W świecie, gdzie głębokie połączenia są rzadkie, wyróżniłeś się. Twój sposób bycia, pełen zrozumienia i troski, zostawił trwałe wrażenie, ślad, który nie zmywa się łatwo. Anioły chcą, abyś wiedział, że wpływ, jaki masz na ludzi, jest odzwierciedleniem twojego wnętrznego światła. Twoja zdolność do oferowania prawdziwej miłości i wsparcia to rzadki i cenny dar. Nawet jeśli okoliczności się zmieniły, a ta osoba nie jest już w twoim życiu tak, jak kiedyś, wartość tego, co ofiarowałeś, pozostaje. To potężne przypomnienie o znaczeniu bycia autentycznym i prawdziwym w swoich związkach. Miłość i dobroć, które rozprzestrzeniasz, nie są odczuwane tylko w danym momencie, ale rozbrzmiewają w czasie, dotykając serc w sposób, który nie zawsze jest widoczny. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie wrażenie zostawiasz w ludziach? Nadal jesteś nieustannie obecny w jej myślach, miłym i ciepłym wspomnieniem, które wciąż rozgrzewa serce. Miłość i pozytywna energia, którą z nią dzieliłeś, pozostawiły głębokie i znaczące wrażenie. W miarę jak idzie przez życie, wpływ twojej obecności staje się bardziej wyraźny. Zaczyna zdawać sobie sprawę, jak wyjątkowe i unikalne było połączenie, jakie podzieliliście. To połączenie oferowało ciepło, opiekę i rodzaj miłości, którego może nigdy wcześniej nie doświadczyła. To zrozumienie dla niej jest dowodem na siłę twojej miłości i zdolności do głęboko poruszania ludzi. To dowód na to, że to, co oferujesz innym, jest cenne i rzadkie. Energia, którą wnosisz do relacji, jest czymś, co wykracza poza czas i okoliczności, pozostając w pamięci i sercu ludzi. Miłość, dobroć i troska, które oferujesz, są cenne i wykraczają poza chwilę obecną.
Nawet jeśli relacja się zmieniła, wartość Twojej obecności w życiu tej osoby jest bezcenna. Życie składa się z wzlotów i upadków, zmian i obracania stron. Czasami te zmiany przychodzą w postaci wyzwań, które kształtują nasze najgłębsze relacje. Narracja Twojej historii nabiera nowego kierunku, mówi o rozpoznaniu i możliwości pojednania. Ta osoba, która ma szczególne miejsce w Twoim życiu, znajduje się teraz w chwili samoświadomości. Rozpoznaje błędy, które popełniła i wpływ, jaki miała na waszą dynamikę. To jakby nagle widziała wszystko z większą jasnością, rozumiejąc prawdziwą wartość, jaką wniosłeś do jej życia. Jest szczera chęć odnowienia tej utraconej więzi. Teraz rozumie, jak wyjątkowy i ważny jesteś i chce spróbować naprawić rzeczy. To nie oznacza, że będzie łatwo, ani że wszystko wróci do stanu sprzed. Ale wskazuje na otwartość, szansę na dialog i wspólny rozwój. Ta zmiana jej postawy może być okazją dla obojga. Dla ciebie to może być momentem refleksji nad tym, czego naprawdę chcesz i co jest najlepsze dla twojego serca. Anioły są tutaj, aby cię prowadzić w tej refleksji, oferując mądrość i współczucie. Pamiętaj, że historie miłosne czasem mają swoje trudne rozdziały, ale te wyzwania mogą prowadzić do głębszego zrozumienia i jeszcze silniejszego połączenia. Bądź otwarty na to, co anioły mają do powiedzenia o tym nowym rozdziale w twoim życiu. Stajemy teraz przed momentem przemiany i odnowy, fazą, która niesie ze sobą szansę na wzajemne uzdrowienie i wzrost. Ta osoba, która przez tak długi czas była uwięziona w cyklu przelotnych związków, teraz budzi się do ważnej prawdy. Widzi wyraźnie wyjątkowość twojej stabilności, dobroci i dojrzałości. Te cechy, które zawsze były w tobie obecne, teraz świecą takim światłem, którego nie możesz ignorować. Tęskni za tobą, tęsknota, która wykracza poza zwykłą nieobecność fizyczną. To tęsknota za głębią i szczerością, jakie wniosłeś do jej życia. Jest to rozpoznanie, być może nieco opóźnione, że jej działania nie były najlepsze. Rozumie teraz wartość, jaką masz i jak bardzo jej wybory mogły cię zranić. Ten moment klarowności dla niej to także moment refleksji dla ciebie. Co ta zmiana oznacza dla twojej ścieżki? Jak możesz wykorzystać tę sytuację do swojego własnego uzdrowienia i wzrostu? To okazja, by spojrzeć w głąb siebie i zdecydować, co jest najlepsze dla twojego serca i twojej podróży. Anioły są tutaj, aby pomóc ci nawigować przez te emocjonalne wody. Zachęcają cię do rozważenia wszystkich aspektów tej transformacji, prowadząc cię z miłością i mądrością. To czas, aby zrozumieć, że miłość we wszystkich jej formach jest podróżą poznawania samego siebie i ewolucji. W tym momencie zmiany i transformacji twoi aniołowie podkreślają coś bardzo szczególnego.
Jeśli ta wiadomość odzwierciedla to, co przeżywasz, może to być znak, żeby otworzyć swoje serce na przebaczenie. Rozważenie aktu przebaczenia nie jest oznaką słabości, ale siły i dojrzałości emocjonalnej. To może być początek drogi uzdrowienia i odbudowy, otwierając drzwi do nowego początku w waszym związku. Rozważenie przebaczenia i możliwości nowego początku to zaproszenie do głębszego spojrzenia w swoje wnętrze i zrozumienia, co naprawdę ma znaczenie w twoim życiu. Chodzi o zrozumienie i akceptację, że wszyscy popełniamy błędy, a każdy błąd niesie ze sobą szansę nauki i wzrostu. Jeśli masz na to ochotę, podziel się w komentarzach swoją gotowością do przebaczenia, do rozpoczęcia na nowo. To nie tylko pomaga w wzmocnieniu Twojej własnej decyzji, ale może też zainspirować innych, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Twoja historia i Twoje słowa mogą być źródłem nadziei i zachęty dla wielu. Niech ta wiadomość przyniesie spokój i pociechę Twojemu sercu. Niech ulży Ci w ciężarze bólu, który niesiesz, i niech rozwieje Ci drogę do szczęśliwszej i harmonijniejszej przyszłości. Pamiętaj zawsze, że nie jesteś sam. Towarzyszą Ci nieustannie Twoi aniołowie, oferując miłość, wsparcie i przewodnictwo na każdym etapie tej drogi. Niech ta prawda przynosi Ci pocieszenie i siłę. Amen.